Stopniowanie przymiotnika wścibski. Wścibski, bardziej wścibski, sąsiadka.
A przepraszam bardzo, pan do kogo?
Dzień dobry, ja pod 12 szukam pana Mateusza Frąckowiaka. Nie wie pani, czy on może jest w domu?
Frąckowiak?
Tak, nie wie pani, gdzie on jest?
A co, ja jego niania?
A, czyli pani nie wie.
Tego nie powiedziałam.
No to pani wie, czy pani nie wie?
Może wiem, może nie wiem. Z naciskiem na wiem.
No to gdzie on jest?
Nie tu.
Aha, a gdzie konkretnie?
Proszę pana, on wyjechał do roboty. Będzie budował autostradę pod Terespolem.
A nie wie pani, kiedy on wróci?
No mieli skończyć w 2022.
O!
Także przed 2025 bym się go nie spodziewała.
Kurczę, to słabo, bo widzi pani, on się nie spisał.
O, <laughs> żona się skarżyła.
Na co?
No, że się nie spisał. Proszę pana, to by w sumie pasowało, bo ja ostatnio przez ścianę nic nie słyszałam. Chociaż wie pan, nawet jakbym słyszała, to przecież ona mogła udawać.
Co udawać?
Ha, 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 ha. Get them down, get them down.
Co pani robi?
<laughs> Też się trochę udawało.
Co się pani udawało?
No. Get them down, get them down. Jesteś boski, boski, boski.
Kto?
No tu różne imiona.
Proszę pani, bo chodzi o to, że ja jestem rachmistrzem.
O proszę, jaki chwalipięta, proszę, zero skromności.
Ale o co pani chodzi?
Bo od razu mistrzem, może są lepsi od pana.
Proszę pani, ale tak się nazywa mój zawód. Rachmistrz. Ja chodzę i spisuję ludzi.
Proszę pana, taki zawód, że się chodzi i spisuje ludzi, nazywa się Straż Miejska. Może pan po prostu jesteś straż.
Nie, nie strasz.
<laughs> Nie strasz, nie strasz, bo się zesrasz.
Proszę pani, no wszystkich obowiązuje spis powszechny.
Mhm.
Pana Mateusza Frąckowiaka też. No i ja go szukam, żeby mi podał wymagane informacje, no.
A, no to mamy sytuację patową.
A dlaczego patową?
Bo pana Frąckowiaka nie ma, a informacje są.
Ale co pani ma na myśli?
Że ja mam te informacje.
Pani?
Proszę pana, ja o tych ludziach tu na osiedlu wiem wszystko. Zlikwidowałem TVN24? Jestem ja.
No i o panu Frąckowiaku też pani wie wszystko?
Więcej niż on sam.
No ale na przykład takiego PESEL-u, no to chyba pani nie zna, nie?
Ojej, PESEL-u nie znam, no tego 780303740.
No. No właśnie. Zaraz. Skąd pani zna jego PESEL?
Proszę pana, przecież nieraz na niego donoszę na policję, jak ciszy nocnej nie przestrzega.
A kiedy ostatnio pani donosiła?
Proszę pana, w zeszłym miesiącu to normalnie był taki hałas, ale tak hałasowali, że normalnie spać nie mogłam.
Co, takie cienkie ściany?
Nie, tak mnie to interesowało.
No i co? Pan Frąckowiak dostał mandat?
Nie, miał alibi.
Jakie alibi?
Nie było go w domu. Ale wie pan, bo on, wie pan, co on robił?
Co? Piłował coś.
No.
No mówię, coś rżnął.
No tu pan jesteś bliżej. Proszę pana.
Może wróćmy.
Seks. Seks. Seks!
No, słyszę, wróćmy.
No, seks. Chociaż dobra, chociaż widzę, że tak patrząc po panu, to faktycznie pan może tematu nie znać. Może pan tematu nie...
Wróćmy może do formularza, tak?
No dobrze, dobrze, no, no.
No. Zna pani może drugie imię?
Pewnie, że znam drugie imię, proszę pana, oczywiście, pisz pan Renata.
Zaraz, pan Frąckowiak ma na drugie imię Renata?
Nie, no ja mam na drugie imię Renata.
No ale jak ma na drugie pan Frąckowiak?
Już wiadomo, że nie Renata.
No to jak konkretnie? No, czyli tak wszystkiego jednak pani nie wie.
Dzięki. Czy właśnie pan się odważył powiedzieć przy wszystkich, że ja mogę czegoś nie wiedzieć?
Znaczy, tak zasugerowałem.
A zasugerował pan, tak? To wpisz pan Jerzy.
A skąd pani wie, że Jerzy?
Bo jak się nakleje, to leży. Tak, dziękuję bardzo.
Z tego, co pani mówiła, to rozumiem, że pan Mateusz ma jakąś partnerkę, tak?
Tak, żona konkretnie.
Mhm. Coś więcej o żonie?
Gruba, głupia Puszczalska.
Chodziło mi o imię.
Grubej, głupiej Puszczalskiej? Malwina.
Dzieci?
Są. Michaś strasznie ćpie i imprezuje. Amelka taka wredna pinda, że nawet dzień dobry na korytarzu nie powie. I Antoś taki słodziak, taki, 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 taki. Ale to pewnie też na gnoja wyrośnie.
Czyli rozumiem, że pani Malwina i pan Mateusz mają troje dzieci.
Pry, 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 pry. Stop, stop, stop. Malwina ma troje dzieci.
Aha.
A to ile dzieci ma pan Mateusz?
Z tego, co mi wiadomo, to dwoje.
A on o tym wie?
<laughs> Nie wiem, ale ja wiem.
No a które nie jest jego?
<laughs> Naprawdę, naprawdę mnie pan mnie nie bawi. Naprawdę pan myśli, że teraz przy wszystkich tu w bloku powiem na głos, że Antoś?
Ale jest pani pewna?
No pewnie, że jestem pewna, że to ładne jest mądre, to jak to może być Frąckowiaka?
A czyj ten Antoś jest?
A idź pan, tego panu nie powiem, tego akurat pan nie powiem. Pan nie wyciśniesz tego ze mnie w ogóle. Nie ma opcji. Nie, niech pan nie naciska. Niech pan nie naciska. Nie, niech pan przestanie. No dobra.
O Boże.
Lepiej bym tego nie ujęła. Mhm. Taka kolenda była. A u mnie tylko herbatę wypił.
Może zmęczony był.
Oby.
A właśnie, a propos, przejdźmy może do wyznania.
Nie no, pan masz tam takie pytanie?
Tak, pytamy o wyznanie, ale nie trzeba odpowiadać.
Nie no, panie, nie, pan nie. No.
Nie trzeba.
A nie trzeba pewnie, a potem mnie pan będziesz gonił. Nie, nie, nie.
No, jak pani chce. Jest wyznanie, no.
Dobra, miejmy to za sobą, dobra.
Mhm.
Kiedyś przespałam się z kolegą z pracy. Za pieniądze i wydałam mu resztę.
Ale co pani mi tu opowiada?
No chciał pan wyznanie, to panu wyznaję.
Religijne wyznanie pana Frąckowiaka. Religia jaka?
A to nie mógł pan od razu religia powiedzieć, tylko pan dupę mi zawracasz.
Co tu się dzieje na tej klatce?
<laughs>
Pani sąsiadko, czy ten osobnik się pani narzuca?
Tak. No właśnie nie, ja tak czekam, czekam i nic.
To o co chodzi?
Dzień dobry, bo ja do pana Mateusza Frąckowiaka, bo wie pan, on się nie spisał.
Dzień dobry. Żona się skarżyła. I pan, że jest następca, tak?
Nie, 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 nie.
Nie. To jest pan rachmistrz, chociaż jest strasznie słaby, taki raczej rachwicemistrz. I on w ogóle robimy teraz, on robi taki spis i my razem spisujemy pana Frąckowiaka, więc może by pan się przyłączył. No, sąsiaduniu.
Do omawiania prywatnych spraw obcego człowieka? Kurwa, zawsze.
To może pan. Może pan wie, jakiej religii, jakiego wyznania jest pan Frąckowiak?
Żyd. Żyd jak nic.
Ale jest pan pewien?
Oczywiście.
A skąd pan wie, że Żyd?
Jego syn miał w zeszłym roku obrzezanie.
Bierzmowanie miał. Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina.
Czyli katolik.
A jaki tam z niego katolik? Wie pan co, ja pluję na takich katolików, naprawdę. Co to za katolik, to całą niedzielę z piwkiem przed blokiem na ławce siedzi.
A skąd pani wie, że całą niedzielę?
No bo z nami na tej ławce siedzi.
No. No dokładnie, proszę pana, to jest taki straszny chlejus, taki chlejus. Ostatnio tak się nachlał, że normalnie naszczał mi na wycieraczkę. Ja tu wychodzę rano naszczane.
No ale pani go widziała, jak on szcza?
No nie.
No to skąd pani wie, że to on?
No a kto?
No on. Na pewno on. Wprawdzie za narzędzie zbrodni nie złapałem, ale no. No kto? No on. No on.
Dobrze, tu mam jeszcze takie pytanie. Jakim językiem posługuje się pan Mateusz w domu? Rozumiem, że polskim.
Łaciną.
Potwierdzam. Łacina.
A jak łaciną?
Łaciną.
W dzisiejszych czasach?
Proszę.
No, mogą państwo podać jakiś przykład?
Proszę. Ten kot p***lony znowu się na dywan zesrał. No? No?
Proszę.
No.
Przecież to jest język polski.
Ha! To jest język polski. Byś pan to profesorowi Miodkowi powiedział, to by pana zajebał. Polski.
A jeśli chodzi o sprawy zdrowotne, czy państwo może się orientują, czy pan Mateusz na coś choruje, może się leczy?
Nie.
Może mieć syfa.
No ale to może, czy jest pani pewna?
Jestem pewna, że miał okazję się zarazić.
Do widzenia.
A przepraszam, bo jeszcze tylko zaraz kończymy, spokojnie.
Do lekarza muszę iść.
Rozumiem, że umówiony pan był, tak? Wcześniej.
Nie, taka nagła sprawa mi tam... Coś mi wyskoczyło nagle.
To dziękuję panu bardzo i pani w sumie też dziękuję, no bo w ten sposób całego Frąckowiaka mamy zakończonego, no.
Ale jak, zaraz, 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 jak zakończonego, jak zakończonego? A to, że na czarno pracował i kradziony rower od sąsiada kupił, to już pana nie interesuje?
No właśnie o takie rzeczy akurat w spisie nie pytamy, no.
Kuźwa.
Ale mam do pani pytanie, bo pani tak kojarzy wszystkich na osiedlu.
Dawaj pan, no pewnie, że tak.
Czy pani zna może taką osobę jak Alicja Mieloch?
Aha.
Znam. Bo to ja.
A to pani!
No.
A to pani Alicja, to się świetnie składa, bo ja mam w systemie, że pani też się jeszcze nie spisała. To co? Po starej znajomości parę pytań od razu byśmy załatwili, co?
Co od razu?
Ale pani Alicjo, no tylko...
Co od razu?
Ała! Ała!
Wynocha mi stąd, jedziesz mi stąd, bo cię kotami poszczuję, ty. Wynocha! To jest naprawdę skandal, żeby się tak cudzym życiem interesować.